Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w ten środowy poranek. Dzisiaj 28 sierpnia. Dużymi krokami zbliżamy się już do zakończenia wakacji. Ostatnie szlify przed nami. Przede mną zresztą też czeka mnie i moją córcię pierwsza klasa. Także no, troszeczkę przygotowań na ostatnie te chwile wakacyjne. Mam nadzieję, że ze wszystkim się uporamy i że tych stresów będzie jak najmniej przed tą nową drogą naszych pociech. Kochani, na dzień dzisiejszy życzę Wam radości, szczęścia, wytrwałości, cierpliwości i wszystkiego co najlepsze. Mam nadzieję, że uporamy się dzisiaj ze wszystkim, co przed nami, ze wszystkimi zadaniami, trudnościami i z tym, co nas czeka. Spójrzmy teraz, kochani, co takiego chce nam pokazać dzisiaj tarot. Przed czym ustrzec, co takiego doradzić, na co będziemy musieli zwrócić dzisiaj szczególną uwagę. Dzisiaj, kochani, dziewiątka buław. Karta mówiąca o tym, że będziemy potrzebować odpoczynku. Będziemy mogli czuć się troszeczkę osamotnieni, tacy wycofani. Będziemy czuć takie przeciążenie, będę się powtarzać, ale tak, przeciążenie wszelkimi obowiązkami. Będziemy mieli niechęć, tak, odczuwali taką niechęć do tego, aby cokolwiek dzisiaj robić, cokolwiek zacząć. Będziemy mogli mieć wrażenie, że wszystko nas przerasta. Ale spokojnie, to tylko wrażenie. Potrzebujemy po prostu odpoczynku, za dużo się działo, za dużo mieliśmy na głowie i teraz przyszedł taki moment na reset. Na reset, który sprawi, że znowu naładujemy te baterie i będziemy w pełni pozytywnie funkcjonować. W sumie chyba nie na darmo na ten dzisiejszy dzień wypadła ta karta. Ja wspominałam o tym, że przygotowania do szkoły już pełną parą, że trochę stresów, zwłaszcza dla tych, którzy zmieniają gdzieś szkoły bądź etapy edukacji, dla rodziców pierwszoklasistów, czy też innych dzieciaczków, które idą do przedszkoli pierwszy raz albo do liceum lub wyżej. Także stąd może być to przemęczenie. Jeżeli nie macie dzieci, no to może to przemęczenie wynikać z tego, że O, w końcu kończą się wakacje. Niestety kończą się wakacje. No i będzie trzeba znowu bardzo długo czekać na urlop. A może się okazać, że pomimo urlopu tegorocznego nie odpoczęliśmy tak, jak zamierzaliśmy. Gdzieś to zmęczenie dalej wewnątrz nas będzie sietliło, będzie dawało o sobie znać. Kochani, dzisiaj możemy się też troszeczkę wycofywać. Będziemy podejrzliwi, nie będziemy okazywać zaufania. Po prostu no, tego zaufania będzie w nas bardzo, bardzo malutko. Może to wynikać z jakiegoś sparzenia się, czy sytuacją, czy po prostu zachowaniem drugiej osoby. Będziemy także chcieli się obronić przed jakimiś ranami, przed stratami, przed innymi ludźmi. Będziemy mieli takie wrażenie, że tysiące pytań przychodzi do naszej głowy, czy powinienem, czy powinnam zrobić coś, czy znowu nie zostanę zraniona, zraniony. Kochani, takie pytania zawsze będą. Jeżeli nie będziemy próbować czegoś nowego, to tak naprawdę nie dowiemy się, co będzie, a możemy ominąć coś pięknego, radosnego. Czy zostaniemy zranieni? Myślę, że ta karta raczej nie mówi o zranieniu, a bardziej o naszych lękach, które będziemy musieli przepracować głęboko w sobie na poziomie tym metafizycznym. Czeka nas spora praca, bo wiadomo, lęków jest się bardzo trudno pozbyć, jest czasami po prostu ciężko zaufać. Znowu karta zaufanie, lęki, postawa obronna, wycofanie, oczekiwanie i odpoczynek. Będziemy chcieli dzisiaj odetchnąć i nie myśleć o tym, co nas czeka, nie myśleć o decyzji, którą będziemy musieli podjąć, bądź musieli, ja nie lubię tego słowa musieć coś zrobić. Bardziej skłaniałabym się ku określeniu, że mogę coś zrobić, czy powinnam coś zrobić. Także tutaj będziemy się nad tym zastanawiać. Nie popadajmy, kochani, w marazm i w te lęki, ponieważ to nie będzie nam sprzyjało, a może po prostu sprawić, że ominie nas coś wyjątkowego i pięknego. Będziemy także gotowi do walki. Będzie nam się wydawało, że ktoś nas znowu chce zranić, Będziemy pełni obaw. Niekoniecznie te obawy mogą wynikać z tego, co tak naprawdę się dzieje. Być może dzisiaj po prostu jesteśmy w takim stanie psychicznym, będziemy w takim stanie psychicznym, że będziemy się wszystkiego bać. Bać się tego, co przyniesie przyszłość. Dlatego te obawy, te lęki, to wycofanie, obserwacja, ale także poczucie takiego zranienia psychicznego. Kochani, ja ze swojej strony dam Wam taką radę. <clears throat> Przepraszam. Jeżeli obawiacie się kolejny raz zranienia, w czymkolwiek, bo to związki partnerskie, związki typowo rodzinne, czy kwestie sytuacji w pracy, pytajcie, rozmawiajcie, nie analizujcie zbytnio i nie twórzcie scenariuszy. Tutaj Kasia zawsze do mnie mówi, nie twórz scenariuszy. Ja uwielbiam sobie rozkminiać pewne rzeczy i myśleć, co może być i co powinnam zrobić, żeby było lepiej. Także tutaj, słuchając Kasi, przekazuję mądrą rzecz. Nie rozkminiać zbytnio i nie tworzyć scenariuszy. Po prostu szczerze porozmawiać, jak już będę gotowa, gotowy, żeby wyjść z tej strefy komfortu, którą sobie dzisiaj chcę zapewnić. Pytajcie, rozwiązujcie problemy, nie bójcie się. Najwyżej szybciej dowiecie się, że coś nie jest dla Was. Tym bardziej, jeżeli tak zrobimy, to cierpienie, które możemy sobie sami tworzyć, nakręcać, będzie krótsze. Bo jeżeli dowiem się konkretnej rzeczy, nawet tej złej, od razu, to szybciej przejdę przez te poziomy tego cierpienia, tego żalu, poczucia straty, czy po prostu żałoby. Także nie bójcie się, kochani, rozmawiajcie, bądźcie otwarci na drugiego człowieka, o jakąkolwiek relację by tu nie chodziło. Jeżeli potrzebujecie wycofania, odpoczynku, to jak najbardziej zróbcie to, każdy tego potrzebuje. Tylko pamiętajcie o tym, że to działa w dwie strony, więc jeżeli ja potrzebuję odpoczynku, to ktoś drugi też tego odpoczynku będzie potrzebował. Dajmy mu na to czas i przestrzeń. Tyle jeżeli chodzi o tą dzisiejszą kartę dnia. Mam nadzieję, że pomimo wszystko dzień będzie pozytywny, radosny dla Was i pełen obfitości. Trzymajcie się, kochani, ciepło i do usłyszenia jutro.